O, jaki piękny poranek, tak mi się fajnie spało. O, widzę, że Tomek już wstał, okej, czas też wstać. Oj, jest mój piesek Max, hejka piesku. O, wy już jecie śniadanie, siema Tomek, cześć mamo. Po śniadaniu Kuba jedziemy jak coś do innej puszczy. Aha, serio, tak krótko byliśmy w tym miejscu, i wy już chcecie gdzie indziej. No Kuba, jest jeden powód. Jaki? Dowiedziałem się, że jednak nie mamy odwołanej szkoły. Co o, to my teraz wracamy. Nie, nie, posłuchaj, twoja mama po prostu skróciła nam to odwołanie. Mamy odwołaną szkołę na dwa miesiące. Aha, szkoda, ale to też dobrze. Dobra Kuba, zjedz śniadanie, bo zaraz ruszamy. Okej. Okej, jedziemy, ja jeszcze tak w ogóle nie zjadłem. Aha, dobra, może staniemy znowu na kebaba, pluska, bo jestem głodny.
Ja pierdolę, jeszcze raz usłyszę słowo kebab, kurwa, jedzenie jest na stole, mam cię do okulisty zabrać? No kurwa, co za bachor, nie wytrzymam z wami, to jest pierwsza i ostatnia nasza wycieczka.
Weź wyluzuj matka, już za dużo się osłuchałem tych pierdołów, zamknij się stara. No po tej akcji musiałem trzy godziny się wyspowiadać w kościele, już przeprosiłem mamę, już nigdy tak nie zrobię, no oby Kuba to była gruba akcja, bo popełniłeś trochę grzechów, a to złe. Dobra, nic takiego nie miało miejsca, ja ja se tylko robię, widzowie udawajcie, że nic się nie stało, oki, hihi. Tymczasem wyszliśmy na chwilkę na świeże powietrze, ej chwila, nie wierzę, to stary, no hejka dzieciaki, i ta moja żona Mariol, hech, przez tego Red Bulla ciągle latam.
Chyba miałeś na myśli byłą żonę, już miesiąc temu się z tobą rozwiodłam, teraz jestem samotną matką, i myślicie, że ja będę z tym śmierdzącym alkoholikiem, który swoją wypłatę przeznacza na wódkę i inne gówna z alkoholem, co za żenada, i że teraz akurat musiałeś latać w tej puszczy, znajdę sobie jakiegoś bogacza, bo dla mnie najważniejsze są pieniądze, i mam w dupie ludzi.